Bardzo fajnie jest tutaj być. E, Drugi rok z rzędu mamy finał, więc myślę, że to już jest naprawdę dla nas bardzo wiele. Ale walczymy o najwyższe cele i trzymajcie za nas kciuki. Damy z siebie dzisiaj naprawdę wszystko. Na razie czuję się jak na normalnym meczu. Myślę, że w trakcie już będzie naprawdę e, czuć takie większe, na, większe napięcie. Ale no nic, trzeba jechać i podejść do tego jak normalny mecz i po prostu starać się.
You know, it's, it's awesome. Lublin fans are like no other. You know, I think that a few, a bit over a thousand people have come, travelled from Lublin today to be here and watch us and support us. So, uh, yeah, it's just, it's an amazing uh, opportunity, and yeah.
Tak, żeby tu patrz, patrz co ty robisz. To jest. Zobacz, gąbka. I zobacz teraz to.
Tak, nie? Ale sam fakt, nie? Nawet jak teraz patrzysz na ten tor, nie? To nie jest taka nawierzchnia jak we Wrocławiu, że może to wchodzić. Tylko że tu jest taka...
Nie no, tam jest guma, mówię, tam jest taka guma jak tutaj jest, tam jest takie... To musicie się dogadać, losujemy panowie, no ja was dwóch, no.
W niektórych miejscach jest tak dużo, że to jest niebezpieczne, nie?
Ogromna, no.
Bo wjedziesz tutaj w płot krawężnik i nie chcąc nic zrobić, jedziesz prosto tutaj w płot, gdzie krawężnik może tutaj być, nie? Jak masz na tym skręcić? No skręć na tym. Jak tam jest plastelina, tam jest guma normalnie, to jest tutaj.
Przed chwileczką szliśmy z kierownikiem drużyny. Mamy to nagrane, kierownik nie ma żadnych uwag do tego toru.
Żużel jest takim dość dziwnym sportem i poza dyspozycją zawodników o wielu rzeczach decydują ustawienia pewnych takich niuansów w motocyklu. I teraz czy zawodnik dokona właściwego wyboru, czy nie, to decyduje o tym, czy wygra start, czy dojedzie jako pierwszy, bo czasami nieważny jest sam moment puszczenia sprzęgła, a kwestia dojazdu tych trzydziestu do czterdziestu metrów do pierwszego łuku.
Kto jedzie wewnętrzne pola, pierwszy łuk max kreda, bo tam są kolejny i one ciągną. A później ktoś...
Zwłaszcza ten moment wyjścia z pierwszego. Pierwszego łuku, są takie kolejne jak w Rzeszowie, nie? Gdzie się tak wystrzeliwuje.
I one ciągną. Ja jechałem teraz szeroko, dopiero dwa kółka mi zabrakło, żebym się rozpędził, a jechałem bardzo ponasypany. Więc yy, jest tak, że musimy jechać w tych kolejnach, bo szpryca jest taka ciężka, że ja teraz nawet chciałem Mateusza trochę poholować, ale jak się oglądałem i patrzę, że on ciągle szprycuje woźniaka, to mówię, to nic mu nie zrobi, nie? Bo szpryca jest generalnie mega ciężka i muszę się skupić tylko na starcie.
Nie? Dobra, dobra. Start, wybierać kolejny, które są najbardziej przyczepne w środku, do, tak, dosypywać i jeszcze usypywać.
Dominik jest podziębiony trochę i, i na, nie jest w pełni sił, tak bym powiedział. I to widać było w, jakby w końcówce zawodów, ale i tak uważam, pojechał Mistrzostwo Świata. On zdobył dzisiaj chyba szesnaście oczek, to jest super wynik. Tak naprawdę jechałem dwójką zawodników, prawda? Czyli Dominikiem Kuberą i Mateuszem Cierniakiem. I póki y, mogłem ich wykorzystać w sensie jazdy, to staraliśmy się budować, y, toczyć równorzędną walkę, nawet udało się prowadzić przez pewną część meczu. Y, no ale potem już y, Dominik troszkę y, opadł z sił. Y, Mateusz też odjechał swoje biegi i cóż, to Stal y, klepnęła nas chyba trzy razy po pięć jeden w takich ważnych biegach i, odskoczy, i odskoczyła na dwanaście oczek.
Trzy razy z rzędu.
To jest suma bardzo duża do odrobienia, ale, ale to jest żużel. Jak pokazują to dotychczasowe mecze w playoffach, w tym żużlu nic nie jest do końca powiedziane i dopóki się nie zakończy piętnasty wyścig rewanżowego spotkania w Lublinie, to nic nie jest wiadome, a my na pewno nie złożymy broni. Dwa tygodnie, czternaście dni, to jest czternaście dni więcej czasu na rehabilitację Mikaela. Bo wiadomo, że jego dyspozycja dzisiaj, a dyspozycja Mikaela w pierwszym meczu kwietniowym, prawda, no to są, to jest dziesięć punktów różnicy. Dominik i Mateusz rzeczywiście, oni punktowali. Mówię, Mikela nie oceniam źle, bo to, że on w ogóle jedzie, to jest duża sprawa. Dzisiaj to nie był łatwy, więc przy jego no, tym stłuczeniu, tej niedyspozycji z nogą, dla niego jest jakby bardziej trudno niż, niż dla innych zawodników. Natomiast no, nie wszystkim zawodnikom wyszedł też tak dobrze. Początek miał Jarek bardzo fajny, ale potem już te e, ostatnie biegi nie były tak dobre. To jest walka o złoto, tutaj każdy jedzie o wszystko i każdy jedzie na maksa, bez względu na sytuację. Po prostu w meczu finałowym wszyscy jadą maksymalnie o, o to, żeby wygrać. Na pewno będzie to bardzo trudny mecz dla Motoru, ale zrobimy wszystko, żeby pojechać jak najlepiej.
Uh, I invite you to the next match in two weeks' time between Lublin versus Stal Gorzów. I think it's gonna be a hit, and let's see if Lublin can come back like we did in Torun, against Torun.
Musimy z tego wyjść razem.